Niech w naszej ojczyźnie, naszym rodakom nigdy nie zabraknie w ich domach chleba. Życzymy tutaj wszystkim też obecnym waszym rodzinom dostatku i majętności na najbliższe lata.
Pan wójt już za chwileczkę podzieli chleb i uda się do państwa, aby każdy tutaj z przybyłych gości mógł chociaż kawałeczek skosztować tych pysznego wypieku.
Szczególne podziękowania kieruję do księdza doktora Michała i księdza proboszcza Marcina za uroczystą mszę świętą w intencji rolników. Dziękuję panu dyrektorowi Robertowi Bąkowi i pracownikom Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek za organizację dożynek.
Życzę Państwu dobrego czasu, zdrowia, obfitości Bożych łask, a naszym rolnikom, by nie brakło im siły, pogody i godziwych warunków do pracy. Szczęść Boże wszystkim!
Starościną jest pani Agnieszka Kołodziej, mieszkanka Kępy Rzeczyckiej. Szczęśliwa żona, mama dwóch synów, kobieta z pasją i ogromnym sercem do tego, co robi. Z kolei starostą dożynek został pan Tomasz Krawiec, mieszkaniec Woli Rzeczyckiej, rolnik z prawdziwego powołania, który prowadzi duże gospodarstwo rolne. A jego specjalnością są dynie, różnorodne, dorodne, pięknie wybarwione.
Z Dąbrowy Rzeczyckiej wieniec dziś składamy, za chleb i obfitość Bogu chwałę damy. Kłosy jak złote promienie słońca świecą, a w sercu hostia, Pan, co karmi nas. Wino i winogron, dar Bożej winnicy, kwiaty, owoce, znak ziemi rodzicielnicy. Niech ten wieniec świadczy o naszej wdzięczności i niech Bóg obdarzy nas łaską i miłością.
Po długiej dyskusji, przyznaję, wieńcowi dożynkowemu z Pniowa, czyli słynny Paw, gratulujemy. A wszystkie inne wieńce mają drugie miejsce i są wyróżnione. Także bardzo dziękujemy i gratulujemy.
La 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 la, to jest Smerfów świat. Najpiękniej zabaw, barwny Smerfów świat. I ty wejdź z nami w Smerfów świat. A jeśli boisz się, pod łóżkiem lepiej siedź. Tu poznasz dziwnych przygód smak. Bo nawet mrówka wie, że każdy smerf jest smerf.
Nie cierpi nudy, lubi śmiech. La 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 la, to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat. La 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 la, to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat.